W mroku wszystko jest jasne, w cieniu rodzi się potęga. Nie szukaj światła, bo ono cię zdradzi. To ja, prawdziwy władca.
Jestem cieniem, co pochłania blask. Kroczę w mroku, gdzie lęk to mój znak. Świat się boi, a ja tworzę grę. Tam, gdzie kończą się legendy, tam władza rodzi się.
Shadow Garden, my łowimy cienie. Nie ma miejsca na strach, gdy władza się zmienia. Poddaj się mrokowi, stań się częścią mnie, bo jestem cieniem, który nigdy nie zniknie. Nie szukaj odpowiedzi tam, gdzie puste słowa. Każdy ruch to gra, każdy krok nowa droga. Alfa, beta, gamma, moje ostrza w mroku. Razem tworzymy siłę, co łamie zasady spokoju. Władza w rękach tych, co wierzą w iluzję. Ja zdejmuję maski, pokazuję prawdę w burzy. Nie jestem bohaterem, nie jestem katem. Jestem cieniem, twoim końcem i początkiem razem.
Yeah. Jesteśmy Shadow Garden, władamy w cieniach, łowimy mrok, nie boimy się zmieniać. Każdy nasz krok to echo waszych snów, cienie tańczą, gdy świat traci głos i ruch.
Nie jestem bohaterem, to rola dla słabych. Wiem, jak manipulować tymi, co chcą zasady. Stoję ponad światem, każdy ruch to plan. Moja siła jest ciszą, która w sercu zostawia ślad.
Sądzisz, że wiesz, kim jestem, lecz to tylko złudzenie.
Każda historia to gra, każda walka to pragnienie.
Nie muszę krzyczeć, by świat mnie słyszał.
To w cieniu jestem Bogiem.
Niech blask się rozmywa. My jesteśmy cieniami, tam gdzie światło ginie. Władza jest iluzją, którą niszczymy w każdej godzinie.
Jesteśmy waszym końcem, ale także początkiem. W mroku rodzi się światło, choć zawsze pozostanie w cieniu. Jestem cieniem, co pochłania blask. Kroczę w mroku, gdzie lęk to mój znak. Świat się boi, a ja tworzę
Grę, tam gdzie kończą się legendy, tam władza rodzi się.
Shadow Garden, my łowimy cienie. Nie ma miejsca na strach, gdy władza się zmienia. Poddaj się mrokowi, stań się częścią mnie, bo jestem cieniem, który nigdy nie zniknie.
Nie jestem bohaterem, nie jestem złoczyńcą. Jestem tylko cieniem, a cienie
Nigdy nie umierają.